Cześć, witajcie. Dzisiaj na serwisie DrTusza będziemy mieli problem z drukarką HL2135W. Ten problem objawia się tym, że z lewej strony drukarki słychać przeskakiwanie trybów. Jakiś z trybów jest uszkodzony, dlatego go dziś wymienimy. Zapraszam! Najpierw wyjmujemy szufladę dolną, także toner. Otwieramy klapę tylnią i zdejmujemy lewą osłonę drukarki, uwalniając z zatrzasków. Wyjmujemy sprzęgło elektromagnetyczne oraz odkręcamy wkręty mocujące płytę, które dociska tryby mechanizmu napędu. Oto winowajca. Tryb ma ułamaną oś. Tutaj z lewej nowy tryb dla porównania sprawny. Wkładamy nowy tryb i montujemy osłonę z powrotem, dokręcając wkrętami. Jeszcze tylko sprzęgło elektromagnetyczne. Zamykamy osłonę boczną, tylnią klapę, montujemy toner, szufladę i testujemy. Włączamy drukarkę. Drukarka się uruchamia aż do momentu gotowości, jak teraz. Jeszcze drukujemy test. Wydruk prawidłowy, super.
I naprawione! Brother HL2135W może drukować dalej. Zapraszam Was też na stronę drtusz.pl, gdzie znajdziecie zamienniki i oryginalne tusze i tonery. Także na kanał YouTube, gdzie znajdziecie wiele filmów o drukarkach, także firmy serwisowe. Do zobaczenia, cześć!